Hejeczka, żabeczka, z tej strony Maja i jest part dwa, bo szłam się kąpać. A więc no, i ogólnie teraz nie będę grała w Fashion Famous, a sobie zrobimy w tę, w tę grę. No, i ja już nagrywałam w łazience, jak się kąpałam, ale mama mnie przyłapała i musiałam to wszystko usunąć. Naprawdę bardzo się bałam. I to było, że po prostu dzieci ją pobiły i tak dalej, i tak dalej. Teraz jesteś bezpieczna? E, tam naprawdę bardzo się bałam, a tu jest bezpieczny. Miałaś dużo szczęścia, cieszę się, że twój nauczyciel się zjawił. Tak. Tak. <laughs> Tak. I muszę jeszcze to ugotować wszystko, bo dziecko nie może być głodne. Siema. Ja to mam gdzieś. Może. Dobrze, pójdziesz sobie spać i ja ci jutro... Hmm, czy też mi... Mm. Oj, no to dobranoc. Zobaczę, czy coś tu mamy. Nie, nie, okej. Usypiamy. Ja mam całą część kupioną, a więc... Hello, babies! Nie czuję się zbyt dobrze. Czemu taka smutna piosenka? To pewnie małe przeziębienie, nic poważnego. Czujesz... Muszę iść na tej powinnam. Na razie mam dużo pieniędzy, więc nie jednak chcę oszczędzać. Witaj w domu. Dużo spałam, czuję się trochę lepiej. Umyjmy cię. Dobrze. Przy okazji zmienimy też sukieneczkę, bo masz brudu. No. Kaszle. <coughs> Robi się późno. Dobrze, skarbie. To się da. Fajnie by było czegoś posłuchać. Masz czas? Oczywiście. To miłe, dziękuję. Raczej dzisiaj nic nie mam luty. No. Ty znowu czuję się gdzieś trochę lepiej. Na wszelki wypadek powinien zostać w domu. Nie bardzo. Dziękuję, miłego dnia w pracy. A no tak, ja mam pracę. Ja nie chcę tego dziecka zostawić w domu. Nic nie jadła wtedy, a więc nie muszę też chodzić do sklepu na razie. Teraz czuję się o wiele lepiej. Zjedzmy coś. Jezus, dobrze, zjemy to. To było naprawdę dobre. Dziękuję. Sama robota.
Umyjemy cię. No czysta jesteś, no ale dobra, no umyję cię. Poczytasz mi coś przed snem? Oczywiście. To miłe, dziękuję. Jak ona jeszcze jeden dzień zostanie w domu, no to ja nie wiem, co ja zrobię. Ja ją normalnie wyślę do szkoły. Nie no, chyba se jaja robicie. Chyba nadal się źle czuję. Trochę się źle się czuję, tak troszeczkę. Muszę pójść do szkoły? Tak, musisz iść dzisiaj do szkoły. Dzisiaj możesz mieć wolne. Nie zmuszę cię. Dziękuję. Dziecko, chodź ty spa jeść. A co dzisiaj niedziela? A ja do pracy chcę. A nie, jeszcze w ogóle nie muszę przecież tak od razu iść. No dobra, jednak muszę. Nadgodzinki nie, nawet nie biorę. A nawet nie mam. Nie ma żadnego tutaj. Nie trzeba nic kupować, Kari. Dobra. No wyjdź. Jeden raz to i więcej kaszy. Dobrze? Jestem tu. Witaj w domu. O! Widzę, że chyba jutro powinnam iść do szkoły. Ważne, jak się będziesz czuła. Nie chcę mi się tego czytać. To za dużo czytać. Dużo mamy. Najpierw to zrobimy. Co to? To wygląda ładnie, ale chyba nie chcę z tego jeść. Hihi. Chcę iść do łóżka! Dobra, nie krzycz. Mam zero pieniędzy. Dobrej nocy. A co z czytaniem? Aha, dziecko nie chce czytać. Spoko. No problem. Ładna dzisiaj pogoda. O, idzie do szkoły wreszcie. Już mam dość. Tutaj ugotuję i tu zje i będzie najedzona perfekto. Jeszcze to? Dobra, mam pomysł. Zjesz sobie to. Mniam, mniam. Tak, wiem, mniam, mniam.
Aha, no tak, nie mogę jeszcze. Ja chcę ją umyć. No dobra, chociaż twarz jej umyję. Fryzurka. Cuting. Dobra, to się piwnicy. Coś muszę jej kupować, no nie ma milion jedzenia w domu. Może do lasu, a nie mogę. Hej, jak... Oh my god, jak ty wyglądasz, dziecko. Przecież ja cię nie miałem. Idę się uczyć. Nie! Mniam, mniam, co? Hmm, dobrze. To ja sobie... Dziecko, czy ty musiałaś przyjść, kiedy akurat sobie chciałam poszyć? No. Nie najkręcaj się. Coś tam. Oczywiście. Każda mama chyba ma swojego maluszka. Dobra, już chyba długo spała, nie? I to bardzo długo, bo musiałam tam popatrzeć jakieś różne. Ty nie idziesz do szkoły, a ja do pracy. <laughs> Nie chcę, nie, nie chcę do pracy. Masz piękne. Muszę odrobić lekcję. Nie ma. Ale ja chcę ją jeszcze nakarmić. Dobra, ja zobaczę tylko, czy mamy jakąś zabawkę do kupienia. Hmm. Nie kupię w najszybszym czasie. Och, cieszę się.
W porządku. Aha, nie wiem. Wróbel. Hmm, na pewno? Który z tych ptaków żyje w Norwegii? Struś, sor, sroka. Hmm, nie wiem. Czapla, giel, dzięcioł. No dzięcioł! Tak wygląda twój nauczyciel. Herbatka z kaszką. Co znowu? E, ochłodził. Dziwka. Co to jest dziwka? Co to znaczy? Ale dobrze. Chcę się umyć. A ja chcę ciebie nakarmić. Mogę? Dziękuję. Pora już spać? Dokładnie. Okej. Okay. Usypiamy no. Sobota i niedziela wreszcie. Jestem. Spoko. Mam wędkę, mam. Co, mamuś?
Mogę na sekundę?
Tak.
Dziękuję.
To będzie huśtawka.
Huśtawkę ci zrobiłam. Huśtawka! A my się chci- chciałaś się umyć. Znaczy coś zjeść. Czekajcie. O, jakie cute to byłam ja, <laughs> kiedy byłam mała. I tu właśnie miałam taką bliznę. Dobra. No nie, ja nie jestem niewidzialna. Ja już wstałam. No ja ślepa nie jestem. Ty w ogóle robisz nie tym tonem do matki. Bla, bla, bla. No. Karmię cię. Nieciekawie to smakuje. No sorry. No dobrze. Jeśli tak bardzo chcesz. Kupię jedzenie, bo nam się kończy. I lalek. Ale jedzenie ważniejsze dla dziecka. Dwie kaszki. Tutaj w domu to dla mnie jest śliczna. A ty nic z tymi zabawkami ode mnie nie robisz. Cześć. Harry. Hej, pobawmy się. Dobrze, możemy narysować.
Bla, bla, bla. Dobrze, idź już spać, bo ty zawsze masz najwięcej do roboty. Nie. Jutro nie, nawet nie czytam, jak nawet będzie miała, bo normalnie ona gada zawsze najwięcej przed snem. To irytujące jest naprawdę. Dorodziej to tę. Czy i Jest wiosna. I musimy to jej kupić. Ile mam zostało pieniędzy? Do góry, do góry. A, zero. Tu kupiłam. Nieciekawe. Boże, dziecko, zamknij się i jest. Tak. Bierz to w kółko. Kupię jej tamto z rybą, z rybą coś. To chciała. Hmm. To chyba to, ale to zupa. Chyba to. Nie wiem. Nie wiem. A już są flagi? Nie ma jeszcze tego. Ale ja nic nie chciałam wpisać.
Już kupić. To to? To zupa. A nie. No, to dobra. Ale co? Ja sobie pomyślę, co zrobić. Mhm. Gdzie by... Nie. Na pewno. I ogólnie to będzie na razie koniec tego domku. Znaczy będę tu spała, ale nie, to na razie wszystko, bo jestem głodna. A więc papatki i część trzecia. Kiedy zjem papatki?